Hej, hej, kolego, psst, tu, na górze, ej, spójrz w górę, ej, ej, ej! Pomożesz mi zejść z tego trzepaka? Tym razem cię dorwiemy. No chyba raczej nie. A kuku? Babcia? Babcia, co ty tu robisz? Do kościoła byś się wybrał. Pooglądam sobie coś w telewizorze. Wyłącz to gówno. Hej stary, chyba o czymś zapomniałeś. Ja o czymś zapomniałem? Marionetka. Frajer.